W ostatnim okresie obie strony codziennie były dni, że kilkaset, kilka tysięcy pocisków mogło być wystrzelonych. I teraz tak, co się stało? Większość państw NATO w strategii przedwojennej wierzyła, że dysponuje wystarczającymi zapasami broni i amunicji, aby pomóc Ukrainie. Obiecali, damy, tylko że sprawy poszły w trochę nie tym kierunku. Rosja zaczęła się bronić i zaczęła się bronić na bazie dostaw z Korei. Korea wysłała do Rosji 6700.
Znaczy bronić przed sankcjami, bo umówmy się, no Rosja jest agresorem. My nie mówmy.
To znaczy nie, bronić przed kontrofensywą ukraińską, bo w pewnym momencie Ukraińcy dostali uzbrojenie, dostali amunicję i przeszli do kontrofensywy. Wiadomo, że bronić się, Clausewitz powiedział, że najlepszą formą walki jest obrona. Więc się Rosjanie okopali, zaminowali i zaczęli stosować bardzo intensywny ostrzał artyleryjski. I skąd mieli amunicję? Bo tak na początku, że już nic nie mają, że są praktycznie, nie wiem, że ci Ukraińcy do Moskwy niedługo dojdą. Nie. Dostali od Korei Północnej 6700 kontenerów z amunicją. Ja to przeliczyłem, to byłby pociąg 70 kilometrów, czyli 70 kilometrów kontenery jadą z amunicją. Tego było około 3 milionów pocisków artyleryjskich. Tak się oblicza. I teraz co się dzieje? Cały potencjał NATO przed wojną to było około milion pocisków. Raptem się okazało, że tych pocisków na rok to jest potrzebnych do miliona, do dwóch. I to jest jak gra w szachy, że raptem część figur i część pionków została zlikwidowana i kto ma ich więcej, ten wygrywa. I w związku z tym Rosja...
To nie są szachy, jest taka odmiana szachów, kloc się nazywa, która polega na tym, że gra się parami i to, co zbije twój partner na sąsiedniej szachownicy, to jest gra, jeden gra białymi, drugi gra czarnymi, czarne bije białe, białe bije czarne, partnerzy się wymieniają figurami. I tutaj zawsze można coś dostawić. To jest taka bardzo odmiana, szczególnie jeżeli się przy tym spożywa jakieś fajne ilości alkoholu. To jest bardzo dynamiczna gra, bardzo ożywiająca szachy i właśnie tutaj polega na tym, że jak pojawia się dużo sprzętu, jak jeden jest bardziej wydolny i dorzuca swojemu, no to się robi problem, bo to już różnica poziomów, jak nagle wjeżdża dostawa sprzętu z drugiej szachownicy, jest po prostu, jest po zawodach.
No i tutaj z informacji, które docierają, wynika jedno, że przewaga w tym momencie na dzisiaj w ogniu artyleryjskim wynosi 6 do 1 na korzyść Rosjan.
Czy jest pozamiatane?
No to i teraz tak, dochodzi do tego, że owszem, Ukraińcy mają armatohaubice, mają czołgi, mają, tylko nie mają czym strzelać. I